W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kłującym bólem w kolanie. Przyczyn takiego bólu może być wiele. My zajmiemy się niestabilnością miednicy w płaszczyźnie czołowej, czyli patrząc od przodu na miednicę, będą to ruchy góra-dół miednicy. Główną przyczyną takiego bólu będzie niewydolność mięśni stabilizujących miednicę i odwodzących nogę w biodrze. Odwiedzenie nogi w biodrze jest to taki ruch. Do tych mięśni zaliczymy część pośladkowego wielkiego, tą część, która przyczepia się do pasma biodrowo-piszczelowego, mięsień pośladkowy średni i mniejszy, ich części tylne i naprężacz powięzi szerokiej. Rozpoczniemy od rozluźnienia mięśni pośladkowych. Będziemy ich szukali na boczno-tylnej powierzchni talerza kości biodrowej. Do tego możemy użyć na przykład wałka. Kładziemy się bokiem na wałku. Możemy dodać lekką rotację do sufitu. Szukamy miejsca bolącego. W celu lepszego rozciągnięcia pośladka możemy dodać założenie nogi na nogę. Możemy do tego także użyć piłki. Praca na piłce na pewno dostarczy więcej atrakcji. No tutaj także można założyć nogę na nogę, ale no, mi wystarczy praca na wyprostowanej. Dobra, przejdziemy sobie dalej do pracy na naprężaczu powięzi szerokiej. Naprężacza będziemy szukali z przodu na miednicy. Teraz tak, dwa punkty orientacyjne, dwa punkty kostne. Kolec biodrowy przedni górny, czyli najbardziej wystająca kość na górze z przodu na miednicy oraz krętarz, który po położeniu na boku, na wałku będzie bardzo łatwy do odnalezienia. Kładziemy się bokiem na wałku. O, od razu czuć krętarz. I teraz tak, między krętarzem a kolcem biodrowym przednim górnym, jak poprowadzimy prostą, na środku możemy szukać naprężacza. Czyli teraz mając krętarz, rotuję się lekko do podłoża, cały czas na nodze wyprostowanej i pracując do wysokości kolca biodrowego przedniego górnego szukam miejsc bólowych. Ok, dalej możemy przejść sobie do pasma biodrowo-piszczelowego, które będzie znajdowało się poniżej. Czyli teraz pracuję od krętarza do samego kolana, szukając miejsc najbardziej bolących. Warto poczekać z 15 sekund, zobaczyć, czy jest to bolące, bo często przy pierwszych kilku przejechaniach nie ma dosłownie żadnego bólu, a po chwili ból zaczyna znacznie narastać.
Najważniejszą częścią tego odcinka jest ćwiczenie Poliquin Step Up, którego celem jest wzmocnienie mięśni stabilizujących miednicę. W momencie, kiedy siła tych mięśni wzrośnie, ich napięcie spoczynkowe spadnie, wskutek czego pasmo nie będzie nadmiernie napinane, a dolegliwości bólowe w kolanie się zmniejszą. Samo wykonanie tego ćwiczenia, wersja podstawowa, zaczynamy od zwykłej podkładki pod piętę. Pozycja początkowa, stajemy sobie jednonóż, pięta podbita, duży paluch dociskamy świadomie do podłoża. Ok. Stajemy jednonóż, miednica jest neutralnie i wykonujemy zejście w dół. Przy takim zakresie ruchu sam czas trwania fazy ekscentrycznej, czyli samego schodzenia w dół, no za długi nie będzie. Tutaj możemy sobie wprowadzić sekundę, pauzę na dole, w trakcie której rozluźniamy się, świadomie napinamy pośladek, upewniamy się, że miednica jest ustawiona poprawnie i wracamy do góry. Na górze możemy też dodać pauzę. Formą progresji tego ćwiczenia może być zwiększenie deficytu. Będziemy mieli do czynienia z progresją mechaniczną, czyli pracujemy w większym zakresie ruchu. W momencie, kiedy zakres ruchu się zwiększa, tempo fazy ekscentrycznej też będzie dłuższe. Na dole jest pauza, rozluźniamy się, poprawiamy od nowa i wracamy do góry. Podsumowując, rolowanie wykonujemy doraźnie, zależnie od dolegliwości bólowych. Skupiamy się na ćwiczeniu głównym, gdzie progresujemy przez zwiększanie deficytu i wydłużanie czasu trwania fazy ekscentrycznej. Proponuję na początku wykonywać ćwiczenie 3 razy w tygodniu, w 5 seriach po 8 powtórzeń, ponieważ mięsień pośladkowy średni jest mięśniem z przewagą włókien wolnokurczliwych. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.